Dobry wieczór Państwu. Przyjechaliśmy dzisiaj do Mielca oczywiście po punkty. Takie było założenie. Chcieliśmy ten mecz wygrać i jakby od początku meczu wydawałoby się, że dobrze funkcjonujemy, ale niestety zbyt dużo takich niewymuszonych, prostych strat, zbyt dużo się nam przytrafiło, co napędzało zespół Stali i skrzętnie to wykorzystali. Niepotrzebny zupełnie rzut karny, zresztą nie wiem, myślę, że lekko problematyczny, ale to nie mnie to oceniać, który na chwilę wcześniej wydawało się, że karny powinien też należeć do nas. No nic, no nie potoczyło się jakby ta pierwsza połowa tak, jakbyśmy tego chcieli. W drugiej połowie już widzieliśmy zupełnie inny zespół, a już można powiedzieć druga część tej drugiej połowy była całkowita dominacja z naszej strony. Generalnie biorąc, myślę, pod uwagę całe spotkanie, wydaje mi się, że byliśmy zespołem lepszym. No i nie zawsze niestety lepszy zespół wygrywa, tak samo było dzisiaj. Brakowało troszeczkę, zresztą myślę, że nawet w ostatnich minutach, w ostatniej minucie już w czasie doliczonym, myślę, że nawet Marko Kolar miał taką piłkę, można powiedzieć, meczową. Zdecydował się na strzał, mógł podawać chyba do pustej bramki, do Jorginho. Szkoda też tej ostatniej sytuacji, chociaż stworzyliśmy sobie dużo dogodnych innych sytuacji, które można było lepiej wykończyć. Gratuluję Stali zwycięstwa. My wracamy do domu bez punktów, musimy się podnieść i zapunktować teraz w ostatnich dwóch meczach u siebie. W tym roku dużo, dużo przed tym meczem już ze Stalą mieliśmy problemów personalnych. Nawet obecność Warchoła na ławce. Myśleliśmy, że uda się go jeszcze doprowadzić do meczu, ale jednak nie. I tak naprawdę Liczę tylko na to, że ta absencja poszczególnych zawodników się skończy na najbliższy mecz, chociaż po dzisiejszym meczu mamy kolejnych trzech pauzujących za kartki. Dużo, dużo dzisiaj tych żółtych kartek znowu zostało nam przydzielonych. No nic, musimy się podnieść i tak jak już powiedziałem, zapunktować w najbliższych dwóch spotkaniach u siebie. Dziękuję.
Czas na pytania. Miłosz Bieniaszewski, Nowiny, bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Panie trenerze, zapytam, nie wiem, czy zgodzi się pan ze mną, że w pierwszej połowie i początku drugiej połowy troszkę zęba takiego przysłowiowego brakowało pana drużynie, żeby szybciej zmusić Stal do tego, żeby się cofnęła jednak?
Znaczy, to wynikało też właśnie z tych niewymuszonych strat, tak? Takich niedokładnych podań i przegrywanych takich pojedynków na styku, tych piłek takich stykowych można powiedzieć. To powodowało jakby to, że nie mogliśmy złapać odpowiedniego rytmu, tak? Który gdzieś z przebiegiem jakby tych minut tego meczu gdzieś tam, a przede wszystkim w drugiej połowie już to inaczej wyglądało, ale tak, tylko że powodów tego było trochę.
Jeszcze zapytam o taką kwestię, no zdecydowanie lepiej zaczęliście wyglądać po zmianach. No i właśnie, to były trafione zmiany, czy nie do końca trafiona wyjściowa jedenastka na to spotkanie?
Wie pan, no trudno powiedzieć. Ostatnio ta bardzo zbliżona jedenastka wyszła w poprzednim meczu i to wyglądało bardzo dobrze. No, zresztą każdy z tych chłopaków pracuje na to, żeby dostawać swoje szanse i żeby grać. W ostatnim meczu Radek Cielemęcki zagrał wyśmienite spotkanie. Dzisiaj ten mecz kompletnie mu nie leżał, a już po tym karnym widać, że się posypał i było ciężko mu się podnieść. Dodałem mu jeszcze czas jakby na tą drugą połowę, ale już nie było na co czekać, także później już te zmiany robiliśmy. No i też zupełnie jakby no też już był inny mecz. Wiadomo, to było już 0-2 i to trzeba było też gonić wyniki, te zmiany, trójka napastników, tak, na boisku. Ale też trzeba pochwalić po kontuzji bardzo dobra zmiana Gerbowskiego, tak, który wcześniej zanotował dobre występy, a dzisiaj dał, uważam, wyśmienitą zmianę.
Przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa, bo to było dzisiaj najważniejsze. Zbliża się, znaczy to był koniec rundy tak naprawdę, ale wiemy, że mamy dwa spotkania z tej rundy już który rozegramy awansem. Natomiast tak jak powiedziałem, mecz miał dwa oblicza. Na początku dużo kontrowersji, bo wydawało się, że będzie rzut karny dla Wisły Płock, ale zawodnik Wisły Płock Łukasz Sekulski był na pozycji spalonej, potem rzut karny dla nas i myślę, że od 15 minuty po nerwowym początku przejęliśmy inicjatywę, wyglądało to, uważam, całkiem nieźle i tak naprawdę ułożyliśmy sobie mecz, prowadziliśmy 2-0 i od 60 minuty zaczęły się nasze kłopoty. Oczywiście było wiadomo, że Wisła Płock musi zaatakować większą ilością zawodników, nam zabrakło utrzymania się przy piłce i tak naprawdę skupiliśmy się tylko na obronie. Całe szczęście, że ta bramka, która tak naprawdę od dłuższego czasu wisiała w powietrzu, wpadła w samej końcówce, bo nie wiadomo, co by było, jakby ten mecz się potoczył dalej. Dopisało nam troszeczkę szczęścia, pomógł nam też, myślę, że w końcówce Rafał Strączek, dlatego priorytetem były 3 punkty. Cieszymy się, gratuluję zawodnikom za zaangażowanie i walkę do samego końca.
Czas na pytania. Miłosz Bieniaszewski.
Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję wygranej przede wszystkim. Panie trenerze, zapytam. Panie trenerze, gratuluję wygranej przede wszystkim i zapytam w ten sposób. Daliście się w drugiej połowie zepchnąć do defensywy, ale już wcześniej, częściej mimo wszystko przy piłce była Wisła Płock, z tego niewiele wynikało i to właśnie był taki świadomy wasz zabieg, żeby jednak oddać tą piłkę Wiśle i szukać szybkiego przejścia do ataku?
Tak, szczególnie w drugiej połowie właśnie przy wyniku ułożonym 2-0 zdecydowaliśmy, że się lekko wycofamy po to, żeby zagrać z kontrataku, bo stoperzy Wisły nie są zbyt szybcy, tak jak dwóch zawodników było ukaranych żółtymi kartkami, dlatego taki był plan, ale nie aż taki, żeby później wycofywać się tak brutalnie do tyłu, dlatego tutaj szkoda tego, bo myślę, że pierwsza połowa całkiem niezła i gdybyśmy to pociągnęli, to nie byłoby nerwowej atmosfery do samego końca, a tak to przynajmniej mecz miał dramaturgię i myślę, że kibice są zadowoleni.
To jeszcze o jedną kwestię zapytam. No, w połowie tego tygodnia mieliśmy dobrą informację napływającą z klubu o wsparciu lokalnego biznesu. Nie wiem, chodziło was dodatkowo jeszcze, żeby jednak nie zepsuć tego tygodnia?
Nie wiem, jak się do tego odnieść. Wiadomo, że cieszymy się z tego, że w końcu ta sytuacja się wyjaśniła. To nie jest nasza rola. Wcześniej było tak, jak było. Nie przeszkadzało to w osiąganiu dobrych wyników i chwała chłopakom za to, że nie myśleli o tym. Myślę, że tutaj po prostu wszyscy będą teraz spokojni, bo wiemy, że praktycznie do końca sezonu mamy zabezpieczone środki i nie będzie trzeba się zaprzątać głowy takimi sprawami, tylko skoncentrować się tylko i wyłącznie na grze.